Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Manaick.
Hello.
I robimy kolejną już... No spadaj! Banery świetlne.
<laughs> Robimy kolejną, już spadaj. Nie róbcie tego w domu.
Tak, bo z tego mogą wyjść dzieci.
Tak, jakbyście nie zauważyli, gramy w Minecrafta.
Zdecydowanie.
Kina powiedziała, że koniecznie chce ze mną Minecrafta nagrać.
Zawsze i wszędzie. Porno Minecrafta.
Czuję. O tak, tak, tak.
Z jajem i jajnikiem. Chociaż nie, por Porncrafta już kiedyś nagrywaliśmy, pamiętasz?
Pornocrafta. No, no tam.
To były czasy. Możecie
No.
The course was created and then abandoned by humans.
obejrzeć nasz pierwszy wspólny odcinek z Minecrafta.
They tend to do that.
Chyba jedyny.
Create something wonderful and then abandon it.
Nie, był jeszcze jeden.
Do you know why they abandoned this course? Too deadly.
Um, cyk, um, cyk, um, cyk, cyk. Tylko żebym teraz oczywiście nie spitoliła.
Mhm. Dobra, to ja zeskoczę tu może.
Dobra, i teraz czerwone.
Nie to, żebym ci nie ufał. Ła.
Uff.
Normalnie. Duma względem ciebie mnie przepełnia.
Jasne.
Tak bardzo. A, nie zdążyłem skasować.
Mendo.
A.
Jebut. Musisz ty mi postawić.
Dobra.
I...
Drugą stronę, tam masz iść.
W którą mam iść?
No, ja już sobie poradzę.
To sobie poradź.
Zeskocz.
No już! E, tu trzeba mieć kulkę.
No, trzeba mieć kulkę jeszcze. Skąd tą kulkę? Stąd. A jak stąd tą kulkę? A, tak, są tą kulkę, okej.
I wybaczcie, mam takie dobre te orzeszki, że, orzeszki, że sobie muszę, muszę sobie dziabnąć.
No, dobre to są dobre.
Uwielbiam orzeszki, jak sobie mają tą taką z papryki, tą, tą skorupeczkę. O, no, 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 wiem, narobię wam smaka. Chcesz coś?
Co? Tak, co? Nie?
Daj. Kurw.
No wschodź, trzymaj, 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 trzymaj. Łap, za tobą.
Nie, czekaj! Ale nie przelecę przez nią.
Łap za tobą jest. Łap za tobą jest.
No.
I czekaj, spokojnie.
Nie.
Skacz.
No!
A, za daleko. Sorry, za mocno. Czekaj, czekaj, nie zeskakuj. Aha.
Już.
No.
Cudownie. Gdzieś ty jest?
Have you worked out the one good
Ja za tobą.
Czekam na ciebie.
thing you have yet? Let me give you a clue.
Czekaj.
It's the one thing you can't do.
No ile można na ciebie czekać?
O.
<laughs> Ojej.
Chcecie, chcecie? Am, am, am.
Ależ ja mam piękny widok podczas tego biegu.
Mam, mam, mam. <laughs> No tak.
Ale zobacz, idealnie jest akurat skupiony na tym, co nie? Tak opuszczona ta przesłona na górze, żeby idealnie nic nie rozpraszało.
I thought going back to these old tests would satisfy me. But try as you might to fail this next test, you still won't be satisfied.
Ej, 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 ej! Tępy chuj!
<laughs> Nie pytaj.
No. No ty musisz ich tam postawić.
No dobra. Niech ci będzie. Teraz ty tam musisz. I wracamy. Co ty robisz?
Nie wiem.
You did very well. You only failed one times in this test.
Ale popsute.
Not that it matters.
No daj mi swoje jajeczko, daj, daj.
It doesn't. So congratulations on a job well done.
Puk, puk.
No idźmy stąd. Seks później. Idź, seks później, idź.
Hmm.
No po nagraniu seks poszedł won.
No dobra, niech ci będzie. Ale dla ciebie się aż rozbiorę.
Ja też.
W gruncie rzeczy tak mi się skojarzyło, że ty jesteś kręglem, a ja kulą.
Moim sensem życia jest walenie cię.
Uzupełniamy się w stu procentach. Kurwa.
No.
Only the next tests and then let plants grow here.
To ja tu taką głębię, że właśnie się uzupełniamy.
Maybe you can't test plants.
I że żyć bez siebie nie możemy.
They just sit there, never showing up anything else for you.
A ty najpłytszą po prostu wiesz.
That isn't science.
Mm. Naciśnij przycisk. Dobra, mam. Nie mam pojęcia po co, ale mam. No super, zróbmy szachownicę.
No.
Dobra. No, suń się.
Nie.
Mm. Postaw tu żółty. Dobrze.
Musisz mi dać piłeczkę.
Nie, czekaj. To muszę ci dać łap. No łap. Dzięki za przytrzymanie. O. <laughs> Co tam nie potrafisz postawić dobrze?
No.
No, to co tam się owijasz, tak?
Bo lubię.
Zobacz, zobacz, to, to jest podłoga, tylko taka dziwna tekstura na niej. No, to ja ci nie będę przeszkadzać.
Nie musisz. A, nie wycelowałaś.
Ale o to chodzi.
Wiem. To wyceluj.
Nie.
Nie w tą! No i co byś teraz chciał ode mnie?
Nie wiem. A, tutaj, tu trzeba się dostać.
Aha, bo ja ci nie mogę teraz tego...
Ło, teraz nie tą. Najlepsze to, że nie chciałem wejść na tą wyrzutnię.
Your failure brings back such wonderful memories.
Ja nie wiem, co ty chciałeś zrobić, ale...
Postaw tu.
Nie w tą.
Dobra, spoko.
Coś jeszcze?
Jajco.
Excellent work. If you were human, you would want a reward for completing this test.
Aj. Mam nadzieję, że w każdy cały czas jestem.
A reward for testing.
Nie.
At least the plants didn't want a reward.
Tak, widzicie mnie? Ja was nie widzę, cholera, coś nie tak mi ta kamerka nadaje. No nie mówcie, że to nie jest dwustronna.
Jest! Ja ich widzę. Wszystkich.
No właśnie nie, ale to może dlatego, że trochę ciemno.
T T T, blondyn, łapa ze spodni. Nie ma łapania.
No teraz wiem, że blefujesz.
I created this test to let the humans feel good about themselves.
Dlaczego?
W życiu byś nie powiedziała komuś, żeby przestał fapać.
It is extremely easy. Just follow the arrows.
Powiedziałabym.
I'm sorry. The arrows seem to have rusted off. Good luck.
No, panie Manaick, co z panem?
Że mi potrzebna jesteś. No i co teraz? Teraz, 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 teraz.
No fuck you.
Może ta? Whee! Bum! Nie udało mi się na ciebie wskoczyć. Za mała jesteś.
Aż spadłam z wrażenia.
No nie. Jesteś pewna, że chcesz być koło mnie?
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie!
Dobra, zaczekaj, tu jesteś, tu jesteś. Po co ty tam dochodziłaś?
Your failing gives me no new data. It just delays the inevitable.
Hello.
Hello.
Nie trzeba było tak od razu.
Nie.
No, nie zginęłaś. Jak tu się to robiło? No to jakoś musieliśmy wyskoczyć, pamiętasz?
Coś było.
A, już wiem.
No to idziesz pierwszy.
Dobra, jak jedę pierwszy, to jedę pierwszy.
No.
Hmm, i teraz kiedy to skasować? Jak na czym będziesz stać?
No dawaj.
A może tak skasuję. Dobrze się udało, bo jakby się nie udało, to bym nie był w stanie
Congratulations. Your ability to complete this test proves the humans
No.
ścieżki znowu <laughs> postawić.
wrong. You described as impossible, deadly, cruel, and one test subject even had the nerve to call
A my jesteśmy sprytni.
Co?
it broken.
My jesteśmy sprytni.
Of course, the humans only had one try at it. You can just keep trying.
Tak? Tak, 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 tak.
On dzisiaj odpierdala, Boże.
Słucham.
Nie jesteś Bogiem. Uświadom to sobie sobie.
Nie mogę sobie sobie tego uświadomić, świadomić.
For this next test, the humans originally requested helmets to avoid brain injuries. I ran the numbers.
Uwielbiam to.
Making the goo deadly was more cost-effective.
U. Czemu żeś zepsuł?
No idź tu.
Nie. A, jeszcze raz. Chyba popierdoliłam portal. <laughs> No. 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 Po prostu I'm loving it. No.
Nie wiem, na co liczysz.
Żółty jest czerwony. No.
Dobra, to teraz kasujesz czerwony i postawisz jeszcze raz pode mną, okej?
Nie. Czekaj, bo nie wiem, czy...
Kasuj.
No mówię, jak mam stawiać.
No, tak żeby pode mną był.
No dobra. Gdzie ty kurwa jesteś?
Pode mną.
<laughs> No już, czekaj. Mm.
Nie mogę, ten twój refleks mnie po prostu przeraża.
Spieprzaj. A ty się ze mną nie kłóć.
No będę.
To nie do ciebie było.
Ale moje było do ciebie. Będę się to kłócić.
Wiem. Ja muszę sobie wysypać orzeszków.
O, to jest ta plansza.
Jebane.
Gdzie ty jesteś?
Ja tu. Czekaj, zejdź stamtąd. No kurde. Ale zrąbałem.
No co mam stamtąd zejść?
Nie, jeszcze nie schodź. Jeszcze nie. W zasadzie to tak, możesz zejść stamtąd. Musisz nawet zejść. Postaw mi tu i tu. Ui, ui, ui. Tu. Czerwony.
Nie kurwa, żółty.
Dobra. A kurde, no tak, teraz nie zobaczę stąd. Dobra. Postaw jeszcze raz tutaj czerwony.
Zamknij się!
Wracamy. Słuchaj się, nie krzycz. I'm dead, W D, W D.
To masz problem.
No. Postaw mi, postaw tutaj swój i tam.
No. No już.
O kurczę, myślałem, że tu przelecę dobrze. A nie wiesz co? Najpierw postaw tutaj. Przez, daj mi tu ścieżkę. I tu.
Masz.
Dobra, tu damy jasno niebieski. Damy ciemno niebieski, ale nie, tam powinienem postawić.
Właśnie nie pamiętam, jak to się robiło niestety.
No ja też nie, ale dobra, to polecę do ciebie. Może stąd będę lepiej widzieć. <laughs> Teraz, bo trzeba tu i tu postawić.
Mm.
Dobra, już wiem.
Ty masz tam swój ciemnogranatowy, tak?
No, no, no.
No nie!
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Nie mam żadnego, nie mam żadnego, bo przecież po przeleceniu przez pole skasowało.
Aha.
I trzeba powtórzyć to samo.
<laughs>
Co ty zrobiłaś?
Wpadł.
Boże, miej pieczę nad mymi wrogami. Ja nie będę mieć dla nich sumienia.
Co jest?
Coś nie tak ci się poleciało.
Chyba tak samo polecisz. Ale nie, tym razem nie. Dobra. To ja lecę do ciebie.
Leć do mnie.
Da.
No sama bym na to wpadła!
Wolałem się nie zakładać o to. Dobra, to teraz chodź do mnie.
Jak? Musisz mi ścieżki postawić.
No wiem.
Tam jest żółty, tu stawiaj czerwony.
Ło, dobry, postawiłaś.
Przeleciałam cię.
To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you.
No. W końcu.
He refused.
Łapki w górę za przelecenie Manaicka.
I understand. That would be like asking me not to test. Still, that would have been exciting.
Nie będę się dupczyć za łapki w górę. Nigdy.
Kochanie, oni łapki w górę, bo ciebie przeleciałam, a nie, że ty.